Well, I'm taking my time, I'm just moving on. You'll forget about me after I've been gone.
Siemanko, ja nazywam się Wojciech i witam was w kolejnym odcinku z otwierania paczek. W ostatnie otwieranie paczek przed wyjściem drużyny z sezonu. Pierwsze chyba 8 czy 7 minut, czy tam 8,5, coś takiego. Jest dosyć stare, tam ma około półtora tygodnia. Tam otwierałem chyba zwykłe paczki, paczki z samymi zawodnikami, tam różnie. Sporo kasy ogólnie na to przewaliłem. Oraz później już jest trochę późniejszy, z tego co widzicie, tam jest 20 czy 20 parę meczy więcej rozegranych. Są to paczki po 15 tysięcy bodajże, co było z parę dni temu, z Neuerem i tak dalej. No i otwieranie paczek sponsoruje mi tym razem Kevadiel, także zapraszam do aukcji, w opisie jest link. Jeżeli jesteście właśnie zainteresowani otwieraniem paczek w trakcie drużyny sezonu, a nie macie wystarczającej ilości końców, to oczywiście możecie sobie kupić. Ja aktualnie posiadam około 1,5 miliona kasy na czysto, do przeznaczenia tylko i wyłącznie na paczki plus zawodników. Aczkolwiek pewnie większość przewalę na paczki, może tam dwóch, trzech zawodników z drużyny sezonu kupię. Oczywiście nie będą to zawodnicy typu Ronaldo czy Messi, tylko na przykład z pierwszej drużyny, która prawdopodobnie wyjdzie już dzisiaj. Znaczy wyjdzie dzisiaj pierwsza drużyna, tylko prawdopodobnie to będzie właśnie ta, w której będzie Mangala. Także no liczę szczerze mówiąc na to, że uda mi się takiego Mangalę dorwać. Może niekoniecznie trafić w paczce, bo nie sądzę, żebym na razie otwierał paczki. Będę je raczej otwierał dopiero jak już wyjdą te takie lepsze drużyny tygodnia, drużyny sezonu, bo będzie tych drużyn 8 i będą wychodzić prawdopodobnie co tydzień, czyli cała drużyna sezonu będzie chodzić przez miesiąc. Czyli ceny w tym czasie zrypią się tak bardzo, że mój skład, który mam, będzie nic nie warty, ale i tak tak naprawdę po drużynie sezonu będzie można tak naprawdę kupić większość zawodników za dużo, do większość wszystkich zawodników będzie można tak naprawdę kupić dużo taniej. No i powoli już tam zacznie się tak naprawdę FIFA powoli, powoli się kończyć. Znaczy taka dla mnie będzie się powoli kończyć, no bo tam zostanie miesiąc, półtorej, wakacje i tak dalej i już będzie wychodziła FIFA 14, także już, a ja kupuję w dniu premiery i od dnia premiery zaczynam wam już wrzucać materiały z FIFA 14, to znaczy prawdopodobnie wcześniej będzie demo, jeszcze web app, więc z tego też będą oczywiście materiały. Nie miałem chyba okazji o tym mówić, ale w międzyczasie stuknęło mi 3000 widzów, także dzięki wielkie. Już w tym momencie jest prawie 3200. Nie mam w ogóle pojęcia, skąd się ostatnio mi bierze, że mam aż taki spory przyrost tych widzów. Nie mam pojęcia, dlaczego akurat ostatnio.
Bo filmów robię bardzo mało, głównie przez problemy z programem, z Camtasią, a nie umiem po prostu, nie wiem, nie umiem obsługiwać tego Vegasa, próbuję i mam nadzieję, że z czasem się nauczę, ale dlatego jest tak dziwnie, dlatego też <laughs> nie ma od 3 tygodni bramek kolejki Veloctera, ale cóż, nie mam po prostu w momencie zmontowanie czegoś takiego jak otwieranie paczek, gdzie mam tu 3 partie materiału, czyli intro, jedno otwieranie, drugie otwieranie, no to tak naprawdę włożyłem do programu, nagrywam w Audacity bez podglądu, bo mam tylko, wiem ile tylko czasu mogę, ile czasu trwa i wiem przez ile mogę gadać. Nie mam pojęcia, co wy teraz widzicie, nie pamiętam, żebym trafił jakiegoś, chociaż nie wiem, w sumie nie pamiętam, czy kogoś dobrego trafiłem, czy nie, już dawno te paczki otwierałem, ale chciałem wrzucić, bo dawno już otwierania paczek nie było, więc stwierdziłem, że trzeba. Jak trzeba, to trzeba. Tak właśnie było. No, a przy tym jak muszę powycinać jakieś bramki i tak dalej, to jest po prostu niemożliwe do zrobienia. Po prostu tnie mi tak, że po prostu nie jestem w stanie zatrzymać w dobrym momencie, nie jestem w stanie tego przyciąć. Po prostu muszę ogarnąć, zanim zacznę robić coś innego niż jakieś takie rzeczy, które się składają. Dlatego ostatnio na przykład nagrywam materiały w całości i próbowałem coś ponagrywać na żywo. Co prawda troszkę zwaliłem, bo nie miałem nagrywania włączonego mikrofonu, ale pierwszy odcinek z serii, takiej pseudoserii z Foot, w której będziemy próbowali odnowić potęgę Adalberta HD, to będzie już niedługo, w której właśnie zrobiłem sobie taki mój Ultimate Team, najlepszy skład, jaki ja jestem w stanie dla siebie wymyśleć. I będziemy próbowali poprawić mój bilans, bo mam syfiasty bilans. W tym momencie widzicie, że mam tam chyba 187 do czegoś tam. Więcej wygranych niż przegranych o kilka. Kiedyś miałem bilans 170 coś do 100 jakoś, ale cóż, przez problemy z połączeniem, przez spadnięcie chyba do trzeciej ligi, przez problemy właśnie z internetem. Później miałem coś takiego, że podczas nagrywania mnie wywalało z meczy, później jeszcze parę meczy, coś tam jeszcze. A później mało bardzo grałem w FIFA, grałem w Black Opsa, brak formy, przegrywałem mecze w Velocterze, teraz czeka mnie jeszcze mecz z Radolem w tej kolejce. W ogóle mecz z Jacobem przewaliłem, tak jak przewaliłem z Ronim i z Manczem, czyli wygrywałem dwiema bramkami, a ostatecznie przegrałem. Brawo dla mnie. Po prostu brak formy, dlatego ostatnio więcej troszkę gram w tą FIFA, trochę się bardziej ogarniam w tej kwestii. Wow, jeszcze zostało nam jakieś niecałe 5 minut, także na spokojnie wszystko jeszcze zdążę sobie obgadać. A, co tam jeszcze miałem ciekawego? Widzowie, Oprócz linku do aukcji Kevadiela w opisie macie link do Facebooka, więc jako że sądzę, że sporo z Was jeszcze tego Face'a nie widziało, bo co prawda jest już tam ponad 500 osób, ale to jest tylko jedna szósta tego, no niecała 1/6 moich widzów, a chciałbym, żeby była Was tam połowa na przykład, to by było fajne. Połowa, jakby była połowa, to by byłoby fajnie. Wiem, że to jest ciężkie do osiągnięcia przy tej małej ilości widzów, którą ja teraz mam, ale mam nadzieję, że za jakiś czas się to zmieni. I razem z dużym przyrostem widzów, czy dla mnie dużym, bo wiem, że są kanały, które mają po tam, nie wiem, 20 milionów widzów, chyba nie wiem, czy jest jakiś taki, ale tam mające po kilka milionów widzów, ale dla mnie w tym, co robię, te moje 3000 to jest bardzo dużo, szczególnie, że udało mi się prześcignąć w tej kwestii akurat wiele osób, które w momencie, kiedy ja dopiero zaczynałem, już miały jakąś tam sporą widownię, czy na przykład zacząłem już doganiać powoli osoby, które na samym początku w jakiś sposób mi na przykład pomogły. Na przykład Mancza już powoli doganiam, <laughs> a jak zaczynałem, to miał już ponad 2000 widzów i dzięki niemu i MMW się na samym początku, na początku troszkę widzów mi przez nich doszło. No a teraz już MMW już przegoniłem, teraz jeszcze muszę przegonić Mancza. No później już wiadomo, Nexium, Jacob, Mason, później PLK Damian i już nie wiem. A później to już wiecie, KSI. No tak, zobaczycie, że jeszcze troszkę i będę miał jakieś 4 miliony subów. Na pewno mi się uda. <laughs> Nie, myślałem kiedyś nad tym, żeby nagrywać po angielsku, ale stwierdziłem, że chcę w jakiś sposób pomóc w tym, żeby ta scena FIFA się rozwijała. No bo pamiętam, że jak ja zaczynałem, to taki Mason miał chyba 4 czy 4,5 tysiąca widzów. W momencie, kiedy ja miałem 500 widzów, to on miał chyba 6. Także no to dosyć się mocno rozwija. Zresztą widać też po Jacobie, który pamiętam, że jak zaczynałem, też miał chyba z 1000 czy 1500 widzów, a w tym momencie ma już jakoś tak drugi, trzeci kanał pod tym względem w Polsce, także po prostu widzę, że ta scena fifowa na polskim YouTube się rozwija, no bo ta scena zagraniczna jest dosyć mocno rozwinięta, szczególnie anglojęzyczna i niemieckojęzyczna, szczególnie niemieckojęzyczna, znaczy szczególnie angielskojęzyczna, ale niemieckojęzyczna się mega rozwinęła. No a w Polsce widzę, że bardzo dużo osób gra w FIFA, natomiast mało osób wie o tym, że w ogóle jest coś takiego jak filmiki jakieś tam z FIFA. Zresztą sporo moich znajomych na przykład zaczęło oglądać nie tylko mnie, ale też inne osoby, przez to, że ja zacząłem nagrywać. Także to jest dla mnie mega fajne. Właśnie to mi się najbardziej podoba w samym YouTube. To nie tylko to, że mogę się dzielić z ludźmi tym, co ja robię, jakimiś tam moimi rzeczami, ale też tym, że właśnie pokazujecie mi swoje wsparcie, że mogę nawiązywać z wami jakiś tam kontakt przez komentarze, przez wiadomości, przez filmy i tak dalej, czy przez nawet mojego Facebooka, gdzie tam mogę was się o coś zapytać i tak dalej.
Ale też właśnie takie coś, że mam satysfakcję z tego, że właśnie, że ktoś to po prostu, komuś się to podoba, komuś to sprawia przyjemność, oglądanie moich filmów, mam nadzieję, przynajmniej tak jest, ktoś jednak musi to oglądać. To po prostu sprawia mi to dużą przyjemność i dlatego. Nawet, no wiecie, że nawet jeszcze nawet na tym nie zarabiam. Mam nadzieję, że to się niedługo zmieni, że jakieś tam hajsiwo będzie, bo wiadomo, że byłoby miło, wiadomo, że to nie będą jakieś kwadryliardy tych petrodolarów, ale nie będę pływał w złocie, ale fajnie by było jakiś tam profit z tego mieć. Może na razie nie profit, no bo na razie to wiecie, <laughs> muszę sobie odrobić mikrofon, komputer i tak dalej. Także to wiecie, to prawdopodobnie nigdy sobie tego tak naprawdę nie odrobię, ale wiadomo, że ani mikrofon, ani komputera nie używam, tylko do YouTube. Zresztą no, traktuję to w sumie jako takie hobby, także to jest coś, na co warto, bo znaczy to była moja inwestycja, to coś, na co cieszę się, że wydałem pieniądze. Dobra, powoli się już kończy, zostało mi chyba 18 sekund, także powoli się będę z wami żegnał. Zapraszam na aukcję kevadiela, mój Facebook w opisie, sorry. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam już niedługo na kolejne filmy u mnie. Zapraszam na wyzwania, jak jeszcze nie oglądaliście. Do zobaczenia. Hej.